Ja bym się zmieścił do tej klatki nawet. Super, że mini zoo się rozrasta. No się rozrasta. Trochę już mnie to przerasta. Teraz pora na jakieś kolejne wyzwanie. Cześć, dzisiejszy odcinek będzie trochę inny niż zazwyczaj. Zapraszam Was na herbatkę w domowym zoo, czyli pogaduchy o zwierzętach domowych. Piszecie mi w komentarzach różne pytania o zwierzęta i również o Wasze zwierzęta, więc zrobię teraz taki przegląd komentarzy z całego miesiąca, no i pogadamy o zwierzakach. No to zaczynamy. Pierwszy komentarz sprzed miesiąca. Pisze Adamo, pozdrawiam Cię. Mam pytanko, czy lepsza szynszyla samica czy samiec? Moim zdaniem to totalnie nie ma żadnego znaczenia, czy to będzie samica, czy to będzie samiec. No nie ma różnicy, czy będzie bardziej przyjazny, czy mniej przyjazny, czy samiec może być bardziej agresywny. Ja mam same samce, no i to są bardzo potulne zwierzaki. Łatwo dają się oswoić, nie ma z nimi problemu. Też nie ma e, u szynszyli jakiegoś demorfizmu płciowego takiego bardzo widocznego. Może jest tam jakaś odrobina różnica w wielkości. Bardziej bym się skupił na tym, skąd brać szynszyle. Jeżeli masz do wyboru kupić szynszylę ze sklepu zoologicznego albo z jakiejś domowej hodowli, to zawsze bym polecał domową hodowlę, bo te zwierzaki będą bardziej oswojone. W sklepie zoologicznym, no to wiadomo, one są narażone na mocny stres, są wystawione w tych gablotach, gdzie jest zawsze tłoczno, dużo ludzi i to w takich porach, kiedy one powinny sobie spać i odpoczywać, więc no takie zwierzaki są zestresowane przez cały czas tego pobytu tam, więc może być trudniej je oswoić. No a te kupione z domowej hodowli, no z założenia powinny być już oswojone. Powiedz coś o nich odnośnie kur pawłowskich. Przydałoby się może zrobić jakiś odcinek o tych kurkach pawłowskich. W ogóle jest o nich bardzo mało informacji w internecie. Ale coś może poszukam, ale to tak bardziej na wiosnę. W ogóle teraz kur raczej nie zobaczycie w najbliższym czasie, bo nie mam za bardzo co pokazywać. Kury się pierzą, wyglądają paskudnie. W ogóle wszędzie jest błoto na wybiegach, bo taka pora, więc po prostu kurki wrócą sobie na wiosnę, jak już będzie ładnie. Papuga się odzywa. Tak, o papugach będzie! Całą zimę będę o was mówić. I się uciszyła. E, dobra, wracając do tych kurek. E, film o kurkach pawłowskich może i zrobię na wiosnę, kiedy już moje kurczaki, które teraz się właśnie wykluły, podrosną. Wtedy coś tam się nagra. Teraz odnośnie szynszyli. Nagrasz coś jeszcze przed łączeniem szynszyli z Aronem? Jeszcze coś o nowych szynszylach? Pyta Mikolaks. Pozdrawiam Cię. No to był komentarz sprzed miesiąca i myślę, że przez ten miesiąc dość sporo było o szynszylach na kanale. Zanim ostatnio wstawiłem ten filmik o łączeniu szynszyli, no to pojawiały się cały czas, więc chyba sprostałem oczekiwaniom, co? Dzień doberek, panie Damianie. Dzień doberek, Adamo. A, teraz komentarze. Pamiętacie, jak wstawiłem e, na jednym z filmów e, pustą klatkę, w której teraz akurat mam myszki. E, wtedy jeszcze tych myszek nie miałem i wstawiłem pustą klatkę, znaczy no nie pustą, była już przygotowana na nowych lokatorów. No i zadałem wam pytanie, jak myślicie, jakie zwierzę się tam znajdzie? E, no i teraz większość osób E, obstawiała chomika. Autox obstawiał chomika. E, co tu będzie? Mikolax myślał, że to będzie myszoskoczek. Magda obstawiała chomika albo myszki. No i to chyba jedyna osoba, która trafiła. No i mam myszki. Myszki kiedyś już dawno temu hodowałem. Jak sobie to liczyłem, to minęło piętnaście lat, odkąd hodowałem ostatnią myszki. Ale cieszę się, że wróciły. Ta klatka dla chomika też by się nadawała jak najbardziej i no może kiedyś. Może kiedyś będzie. A propos, wolelibyście myszoskoczka czy chomika zobaczyć u mnie? Takie luźne pytanko. Dobra, napijemy się herbatki, bo to miała być przecież herbatka ze zwierzakami. Odnośnie świnek morskich, mnie czeka łączenie kastrata z samiczką w niedzielę. Cieszę się, że i stresuję zarazem. Mam wybieg dwa i pół metra. Na razie podzielony na pół, kilka dni dam im czasu do oswojenia, szczególnie dla nowej świnki. Też mam szelti. Fajny wybieg, dwa i pół metra to już jest kawał wybiegu dla świnek morskich. Myślę, że to połowę pokoju może zajmować, co? Jak nie cały. Świnki morskie rasy Sheltie. Ładnie wyglądają, ale wiecie, jak trudno ogarnąć te futerko. Ja muszę jemu cały czas, temu mojemu cynamonkowi przycinać futerko na, na kuperku, bo mu się e, strasznie robią dredy. Jak, e, jak nie jest, e, nie ma tego futerka przyciętego, no to mu się tak wszystko to oblepia. E, no i robią się takie dredy, których potem nie da się w ogóle rozczesać i muszę to wycinać. Ostatnio przyciąłem mu tak trochę mocniej, zostawiłem tylko taką samą grzywkę. Na razie się to sprawdza i chyba właśnie tak będę, będę mu te włoski przycinać cały czas. E, krótkowłosy są na pewno łatwiejsze w ogarnięciu niż te długie, długowłose, no ale wyglądają ładnie. Chociaż dla niektórych i skiny wyglądają ładnie, no nie? Teraz wracając znowu do świnek morskich, używam szarych kartonów jako domku, bo są higieniczne i mogę co jakiś czas obsiusiany wymienić i zawsze jest bez bakterii i zarazków. Miałam drewniane, ale po kilku miesiącach były tak zamoknięte, że nie mogłam na to patrzeć. Pozdrawiam. Również pozdrawiam pani Rena. To też fajny sposób. Ja też przez długi czas miałem te kartonowe domki, bo no nie chciało mi się robić drewnianych, nie miałem na to czasu i przez <laughs> długi czas u mojej świnki morskiej był właśnie karton wycięty. Ale to też się fajnie sprawdzało, no bo one sobie ten karton obgryzały, jak na niego nasikały, to po prostu wywaliłem, dałem nowy. Teraz mam drewniany, na razie jeszcze nie jest jakiś tam mocno zamoknięty, no ale podejrzewam, że z czasem też będzie go trzeba wymienić. Koszatniczki. Ja mam swojego kosza już zaraz rok. Oswojony, kochany, zawsze minimum trzy godziny biegania. Bardzo fajnie, dużo ruchu ma. E, po prostu bajeczny, najlepszy zwierz, bardzo do mnie przyzwyczajony, jak piesek. Czasami haha i przyjdzie się przytulić. No to fajnie, że masz takie oswojone zwierzątko. E, no widać, że dużo uwagi mu poświęcasz, jeżeli ma tak długie wybiegi.
Ale od tygodnia jest jak inny zwierzak. Za każdym razem, gdy otwieram klatkę, biegnie gryźć ścianę. Nie interesuje się go bieganie, tylko ściana, farba, tynk potrafi tak z godzinę. To nie jest do wytrzymania. Coś się dzieje. Spróbował raz ściany i uznał, że jest fantastyczna do gryzienia. Na pewno warto byłoby spróbować dać mu do klatki no coś do gryzienia, jakieś gałązki, e, albo jeżeli tak mu ta ściana posmakowała, to kostki wapienne. E, są takie kostki do gryzienia dla gryzoni. Kiedyś, e, akurat <laughs> nie, ja tego już nie stosuję, bo e, kiedyś kupowałem chyba dla myszek, z tego co pamiętam, a potem e, kiedy miałem koszatniczki, to jak dałem taką kostkę wapienną koszatniczce, no to pogryzły to w ogóle na proszek, nie? W ciągu jednej nocy, więc e, nie opłaca <laughs> się raczej dawać takich kostek koszatniczce, no ale myślę, że w tym przypadku można by spróbować coś takiego. No ale przede wszystkim jakieś gryzaczki, e, gałązki, może też jakiś, jakiś karton można wrzucić do tej klatki, żeby ta koszatniczka sobie obgryzła, ale też może być tak, że po prostu spodobała jej się ta ściana i już się nie odczepi, dopóki nie zrobi w niej dziury. U mnie gryzonie jakoś nie zabierają się za obgryzanie ścian na szczęście, ale lubią obgryzać różne inne rzeczy. Na przykład Aaron, szynszyl Aaron, bardzo lubi zjadać książki. Kiedyś zdarzyło mu się też zjeść buty. A ktoś mi obiektywnie podpowie, co lepsze, koszatniczka czy kawia? Tą drugą miałam i ogólnie podobnie się zachowują. Może jakieś zestawienie, podobieństwa, różnice? Byłabym wdzięczna. To jest świetny pomysł na cały film. Takie porównanie e, koszatniczki, kawi domowej, no i może szynszyli. Coś takiego myślę, że mogę przygotować, tylko musiałbym mieć trochę czasu, żeby no usiąść i e, sobie to wszystko rozpisać, bo to będzie bardzo chyba długi film, bo by trzeba poruszyć wszystkie zagadnienia, no nie? Czy kwestie żywienia, e, zachowania, klatki, jakie wymiary ma to, jakie, jakie to. Wbrew pozorom to są różne zwierzęta, mimo że e, można by pomyśleć, że są podobne do siebie, ale no każde jest inne, każde ma inne wymagania, no i inne zachowania. E, tak na szybko, co mogę powiedzieć, porównanie świnek morskich, tak, i koszatniczki, to zależy, ile masz miejsca. No bo na przykład e, klatka dla świnki morskiej powinna być taka rozlokowana pionowo, czyli zajmuje dość dużo miejsca e, w tym w pokoju. Tak jak tutaj przed chwilą czytałem w tym komentarzu jednym, że e, tam była klatka dwa i pół metra, całkiem spora. Moja ma sto, sto czterdzieści centymetrów. E, no ale zajmuje i tak dużo miejsca. Klatka dla koszatniczki e, nie musi być taka szeroka, tylko musi być bardziej wyższa, no nie, żeby zrobić tam pięterka dla nich. Koszatniczki też mają inny charakter niż świnki morskie. Świnki morskie są takie bardziej potulne, spokojne, a koszatniczki to jest takie biegające A D H D z ogonkiem. Chodźcie tutaj do mnie.
O, wyciągnę sobie nawet koszatniczkę. Zobaczcie. To jest Sven. Nie usiedzi w miejscu. Jakbym sobie wziął teraz do ręki świnkę morską, no to ona by sobie po prostu siedziała tutaj, coś tam ćwierkała. A gdzie ty jesteś? A ten już mi tutaj do tyłka wchodzi. Przygotuję chyba taki film z porównaniem koszatniczek, świnek morskich i szynszyli. Tylko nie wiem kiedy. Teraz komentarze odnośnie mojej nowej klatki dla koszatniczek, tej tutaj. Ładna klatka, ładna i fajny pomysł na klatkę. Cieszę się, że Wam się podoba. Mi też się bardzo podoba, jaram się tą klatką. To chyba mój najlepszy projekt w tym roku. Tylko że czeka mnie niedługo jej sprzątnięcie. No koszatniczki już narobiły tutaj bałaganu i muszę posprzątać, tylko, tylko mi się nie chce, bo trochę mnie to przeraża. To wyciąganie tego wszystkiego spod kamieni, o, będzie ciężko. Ale na dniach będzie trzeba się za to zabrać. No i pewnie Wam też to pokażę. O, ale na przykład pan Roman nie podziela tego, że to jest fajna klatka. No cóż, różne są zdania. Tutaj znowu koszatniczki. Mam dwie kosze od miesiąca. Klatka ma wymiary sto sześćdziesiąt razy dziewięćdziesiąt razy sześćdziesiąt. Sprzątam zazwyczaj co drugi dzień. Mam na piętrach kocyki, które lubią obsiusiać. Na dnie pelet. Kocyki zmieniam tak co cztery dni. Nic nie śmierdzi. Pytałam już się ludzi, którzy do mnie przychodzą, czy coś czuć. Nikt na razie nie czuje, łącznie z moją mamą, która jest przeczulona na smród myszy. Myślę, że to dużo też zależy od wielkości klatki i materiału wykonania pięter. Moje są z metalu i na to kładę materiał. Może to po prostu pięterka z drewna nasiąkają siuśkami i przez to zaczynają nieprzyjemnie pachnieć. No oczywiście, co do właśnie zapachów w klatce, kiedy miałem e, w ogóle różne, przeróżne już klatki przerabiałem. E, kiedy miałem w klatkach właśnie te drewniane półeczki, co możecie zobaczyć na moich starych filmach ze starą klatką dla koszatniczek, <laughs> nie dało się po prostu tego domyć. Na przykład szynszyla, która obok też miała klatkę z dokładnie takim samym wyposażeniem, też były drewniane półeczki, ale szynszyla tam nie, nie sikała na nie, tylko no, na dół kuwety. No i tam nie było żadnego problemu, a u koszatniczek one sikały po prostu na każdą półkę, każdą musiały zaznaczyć, no nie. No i jak to nasięgło, no to nie było rady, próbowałem to myć na różne sposoby. Ogólnie to najlepiej, najlepiej się sprawdza do tego woda z szarym mydłem, podobno, no tak, żeby wiecie, nie używać jakiejś chemii. No ale to było dość uciążliwe, trzeba było to szorować, suszyć, a po kilku dniach <laughs> na nowo już było wszystko zalane, więc taka syzyfowa praca z tymi drewnianymi półkami u koszatniczek. Metalowe z, koszy- z kocykiem na pewno się lepiej sprawdzają. Też miałem właśnie taki system w klatce, która była przed tą klatką. Miałem właśnie taki system, że na metalowych półkach były kocyki. No i wystarczyło to zdjąć, wytrzepać, wyprać kocyk, no i tyle.
Więc co do czyszczenia, to właśnie takie rozwiązanie było najlepsze. Tutaj chyba sobie zrobiłem najgorsze rozwiązanie do sprzątania. Taki mój wymysł, żeby po prostu ładnie wyglądało, ale męczyć się z tym będę na pewno. Nie boję się myszy, marzyłam o kolczastej, a czy pan wciąż planuje gady? To przechodzimy z myszy na gady. E, tak, mam gada. Pokazywałem go wam niedawno, orzeszka, czyli gekona orzęsionego. E, I gadów oczywiście chcę mieć jeszcze więcej, bo ja się bardzo jaram gadami. W ogóle jest dziwne, że nigdy wcześniej nie, nie hodowałem gada, bo jaram się gadami od dzieciństwa. No ale z, m, nigdy nie miałem na to funduszy, bo to nie jest taka łatwa zabawa z tymi gadami, no trzeba mieć odpowiednie warunki, trzeba kupić terrarium. No a później jak mi się rozrosła hodowla gryzoni, to po prostu nie było na nich miejsca. Teraz tutaj w tym pomieszczeniu chciałem hodować gady, ale oczywiście wyszło tak, że mam tu pełno gryzoni. Ale tak, będę miał gada na pewno jeszcze, na pewno jeszcze nie jednego, ale w najbliższym czasie chciałbym mieć jakąś dużą jaszczurkę. Zastanawiam się nad albo kameleonem, albo nad agamą brodatą. Agama brodata na pewno byłaby no, łatwiejsza tak na początek, ale, ale kameleon jest fajny. No ale to jest plan na najbliższe miesiące, no bo to nie jest taki hop siup, trzeba przygotować terrarium odpowiednie i znaleźć na to miejsce przede wszystkim. Więc jak trochę poczekacie, no to coś tam zobaczycie na pewno jakąś, jakąś gadzinę. Fajnie to wygląda, to znowu odnośnie tam tej klatki dla myszek. Fajnie to wygląda, jak szynszylki nauczyły się już ze sobą, pyta Mikolaks. No się nauczyły ze sobą już współgrać. Tutaj są, o, pewnie ich tam nie widać. Złapię jakiegoś szynszyla. Jak tam Pumba, podoba ci się z mieszkanie z Aaronem? Oj, było ciężko z tym łączeniem szynszyli. Masakra. Zajęło mi to chyba z miesiąc albo i więcej. No ale się udało. Ech. Się udało, dość długo właśnie mieszkali e, tak ze sobą, e, oddzieleni jedynie kratą, aż w końcu jakoś tam się oswoili, a i, i tak jak je wpuściłem do jednej klatki, to się gryzły, mimo że tam ze dwa albo trzy tygodnie spędziły właśnie przedzielone tylko kratą. Ale musiałem dać im po prostu trochę, e, trochę powalczyć. Nie tak, wiecie, nie tak <laughs> ostro, ale musiały się to trochę tam poprzeganiać, ustalić dominację. No i teraz śpią ze sobą w trójkę w jednym domku, więc jest super. Teraz pora na jakieś kolejne wyzwanie, może łączenie koszatniczek. Co myślicie o tym? Jakbym dokupił dla nich jakiegoś kolejnego samca.
Oj, z koszatniczkami to myślę, że byłoby jeszcze trudniej niż z tymi szynszylami. Ale jak patrzę na tą klatkę, to taka pusta jest tutaj. Sven sobie tutaj siedzi, no jego zawsze widać, a Olaf to gdzieś tam pod tymi kamieniami się ukrywa, więc jakby było takie więcej tych koszatniczek, jeszcze tak ze dwie albo trzy, to myślę, że bardziej coś tam by się działo w tej klatce. Szkoda, że myszki tak krótko żyją. Kolejny komentarz. No, krótko żyją myszki. E, chyba z półtorej albo do dwóch lat, z tego co pamiętam. No taka już ich natura. Żyją krótko, ale mnożą się bardzo szybko. Chyba jedna myszka to w ciągu swojego życia może zostać prababcią albo praprababcią nawet. Mam nadzieję, że moje myszki będą żyć jak najdłużej, może ze cztery lata. Ogólnie to zadałem pytanie, czy ktoś się boi myszy, czy się nie boicie myszy i z tego co widzę, to wszyscy się nie boją myszy na moim kanale. To bardzo mnie cieszy. O, właśnie. Czy myszka jest w ciąży? Okazało się, że nie jest w ciąży, jest po prostu przy tuszy. <laughs> Jedna myszka, kiedy ją przywiozłem, to wydawała mi się taka trochę, trochę większa niż pozostałe. No i tak pomyślałem, że no, to była myszka ze sklepu zoologicznego, więc jest duże prawdopodobieństwo, że mogła po prostu być zapylona, no nie? Bo <laughs> one w ogóle tam wszystkie siedziały w jednym pomieszczeniu, samce i samice pomieszane, więc wcale by mnie to nie zdziwiło, gdybym miał e, tą myszkę z niespodzianką, no ale się okazało, że jednak nie, bo one są u mnie już miesiąc, no i przez ten czas powinna już urodzić, bo ciąża u myszek trwa, nie pamiętam ile, ale coś koło właśnie miesiąca. No a jeżeli przyjechałaby do mnie już z takim zaawansowanym brzuchem, to nawet i podejrzewam, że w ciągu tygodnia albo dwóch powinna się okocić. No ale tego nie zrobiła, więc no myszek nie ma, trochę smutno. Potem małe myszki są takie fajniutkie. Widzieliście kiedyś małe myszki? Na początku są brzydkie, bo wiecie, oseski nie mają sierści, ale potem jak trochę podrosną, to są takie kuleczki z takim ogonkiem i tak śmiesznie biegają. Szkoda, że nie mam małych. Gryzonie są przeurocze, pozdrawiam. Pozdrawiam Ciebie też, Agawa. Gryzonie są przeurocze, ja bardzo lubię gryzonie. Adamo pisze, jakie fajne, kocham Twoje filmy. To bardzo duża odpowiedzialność mieć zwierzęta. Ja chcę kotka. Ja też mam kotka, nawet chyba dwa. A jak się wystawi coś do jedzenia na dwór, to się zleci ich nawet pewnie z dziesięć. To jest duża odpowiedzialność, żeby mieć zwierzaki, bo przygarnąć zwierzaka to nic trudnego, ale go potem wyżywić, zapewnić mu jakieś odpowiednie warunki, to już całkiem inna sprawa. Ja staram się, żeby moje zwierzaki miały jak najlepsze warunki, a wy czasem zauważacie jakieś nieprawidłowości i mi o tym piszecie, a ja to staram się poprawiać, więc, więc chyba do tego podchodzę odpowiedzialnie, co nie? E, możesz nagrywać więcej o szynszylach, są bardzo słodkie i urocze. Myślę, że będziesz miał więcej wyświetleń. O, żeby to tak działało. No ostatnio nagrywam sporo o szynszylach, bo No dużo się działo u szynszyli po prostu. Było te całe łączenie szynszyli, więc były nowe szynszyle, było łączenie szynszyli, więc było co pokazywać. No ale mam dużo innych zwierząt, które też chciałbym pokazywać, na przykład koszatniczki, świnki morskie, które niedługo pojawią się na filmie, bo e, przerobiłem dla nich klatkę. Jeszcze Wam tego nie pokazałem, ale o, może Wam teraz pokażę jakiś urywek z tego, jak wygląda nowa klatka dla świnek morskich. Taka troszkę poprawiona zagroda. E, niedługo pojawi się z tego cały film, ale jeszcze, jeszcze nie jest skończona, bo jeszcze pracuję nad schodkami, bo zrobiłem im takie prowizoryczne schody na półkę, z których w ogóle nie chcą, nie chcą korzystać, chyba się boją na nie wejść, więc trochę muszę to przerobić. No ale mam jeszcze kury, kury, które też przyciągają dużo widzów, ale no jak mówiłem, kury pojawią się na wiosnę, dopiero teraz nie będę ich pokazywać, bo wszędzie jest pełno błota, a kury nie mają piór, bo się pierzą i nie znoszą jajek. Koszatniczki bardzo lubią dzieci, pisze pani Magda. Moje koszatniczki bardzo lubią moje dzieci. Na przykład Olaf, ta koszatniczka, ta biała, jasna, która się cały czas chowie, chowa pod kamieniami, kiedy ja tutaj siedzę, to kiedy przychodzi moja córka, koszatniczka Olaf po prostu wariuje, cały czas się dobija do tej siatki i chce, nie wiem, chyba chce jej wskoczyć na ręce. Nie wiem dlaczego tak jest, że właśnie mnie unika, jakby się mnie bała, właśnie do dzieci to tak ciągnie. Może dlatego, że ona go karmi smakołykami zawsze, a ja to tylko tą zwykłą karmą. Kubik pisze, ja mam w tej chwili akwarium, ale marzy mi się coś z terrarystyki, a tak ogólnie to super, że mini zoo się rozrasta. No się rozrasta. Trochę już mnie to przerasta <laughs> czasami, bo coraz więcej jest obowiązków i roboty z tymi zwierzakami, kiedy robi ich się coraz więcej, ale jeszcze trochę mam czasu i sił, żeby to ciągnąć, więc coś będzie się rozrastać, no pewnie, że się będzie rozrastać, ogarniemy to, co nie? Jakiej marki karmę jedzą kosie, jeśli wolno spytać? Koszatniczki jedzą, e, moje koszatniczki jedzą karmę e, z firmy Corona Natury, Natural Vit oraz e, mieszam to z karmą z Versele Laga, e, tam Chinchilla i Degu, e, tą, wiecie, tą popularną, polecaną przez większość hodowców, ale ja mieszam ją właśnie z tą Coroną Natury, ponieważ e, ta karma z Versele Laga to jest taki mm, pelet. Wiecie, wszystko co tam jest e, odpowiednie dla koszatniczek jest zmielone w formie peletu, tak żeby one po prostu jadły to i dostawały porcję wszystkiego co trzeba. Korona Natury z kolei ma e, jedzenie w takiej formie, nie zmielone w formie peletu, chociaż też tam był, jest trochę peletu, no ale głównie to takie e, pokruszone części roślin. No i moje koszatniczki to bardzo uwielbiają. Jeżeli pomieszam im te dwie karmy, to one przeważnie sobie tam przesypują wszystko w tej misce i szukają jakiegoś tego smakołyka, który akurat lubią. No dobrze jest karmić e, zwierzaki takim peletem, wtedy wiadomo, że dostają to, co najważniejsze, ale no ja uważam, że smak też jest istotny, nie? nie?
Ja wolałbym jeść, nie wiem, jednego dnia rosołek, drugiego ziemniaczki, a nie codziennie jakąś pełnowartościową, zmieloną papkę. No i zwierzaki na pewno też tak myślą. Biała Wilk. Długo pana nie oglądałam i jak widzę, jak pana zoo się rozrasta i jak cudowne te zwierzęta mają warunki, to jestem zachwycona, że pana kanał zyskuje na popularności. Też się cieszę. O, odnośnie znowu zapachów koszatniczek. Czyste, pachnące stworzenia. Nie czułem śmierdzącego moczu. No to chyba zależy właśnie od klatki. Tak jak mówiłem, kiedy ja miałem te drewniane półeczki, to ja czułem ten mocz i to bardzo. <laughs> Może nie był jakiś taki bardzo intensywny, taki co by przeszkadzał, no ale coś tam było czuć, nie? O, teraz dobry komentarz. Nagraj dwadzieścia cztery godziny z koszatniczkami. Tylko jak mam to nagrać? Chodzi bardziej o, o to, żebym nagrywał e, na przykład koszatniczki o godzinie trzynastej, czternastej, piętnastej, szesnastej i tak dalej. Co one robią? Czy, czy ja mam wleźć do tej klatki i spędzić tam dwadzieścia cztery godziny? <laughs> Jak myślicie, co by było ciekawsze? Wiecie, ja bym się zmieścił do tej klatki nawet, bo jak była pusta, to zmieściłem się tam cały, więc dałoby się tam radę wcisnąć, tylko że niewygodnie by mi tam było, te, te konary to by mi właziły tam, gdzie nie powinny. No i nie, raczej, raczej bym tam nie chciał siedzieć dwadzieścia cztery godzin. A co do takiego filmu, żeby nagrać właśnie dwadzieścia cztery godziny z koszatniczkami, jakieś urywki, co one robią przez całą dobę. Czemu nie? Tylko że musiałbym mieć jakąś odpowiednią kamerkę. E, taka zwykła, standardowa, którą teraz nagrywam, no to raczej się do tego nie nada, bo by się rozładowała po godzinie, jak nie szybciej. E, to by musiała być taka kamerka chyba jak do monitoringu, bym mógł zamontować tutaj w, w klatce, tylko że też kwestia tego, czy koszatniczki by jej nie zjadły. Jakby zobaczyły coś nowego, plastikowego jeszcze w klatce, no to by się na to rzuciły z pewnością. Słodziaczek! Hmm. Ale, ale to nie do mnie, to do szynszyli było. Oliwier pyta, jestem twoim wielkim fanem. Bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam cię, Oliwier. Lubię szynszyle. Od ilu lat hodujesz szynszyle? Szynszyle hoduję od prawie chyba ośmiu lat, niedługo będzie. Szynszyl Aaron to jest mój pierwszy, o, siedzi tam na samej górze w tej chwili, to jest mój pierwszy szynszyl. No i właśnie, właśnie jakoś niedługo kończy osiem lat. A ogólnie gryzonie to hoduję od lat siedemnastu. Fajne są też myszy kolczaste, pisze Urszula. Myszy kolczaste no, mają takie śmieszne pyszczki, takie podłużne, duże oczy, wielkie uszy. Fajnie wyglądają, chociaż nie widziałem ich nigdy e, tak na żywo nawet.
Jakoś w tych sklepach zoologicznych, w których bywałem, to nigdy nie widziałem takich myszek. Ale jakby się kiedyś pojawiła okazja, żeby kupić, to myślę, że rozważyłbym to. O, kolejny komentarz od pani Urszuli. Pumba oznacza w Suahili głuptasa w ramach cyklu Nieprzydatne ciekawostki. Dziękujemy, pani Ulu. Poprosimy więcej takich ciekawostek. To odnośnie oczywiście mojego szynszyla Pumbę, którego tutaj pokazywałem przed chwilą. I myślę, że takie tłumaczenie nawet do niego pasuje. <laughs> Masz wesoło w swoim zoo. Zawsze przyjemnie się ogląda filmy z udziałem twoich zwierzątek. O tak, jest wesoło. Czasami coś ucieknie, czasami coś popsują, pogryzą, że już nie powiem, co robią na podłogę i na kanapy i wszędzie. I znowu koszatniczki. Eee, Patryk pisze. Jejku. Fotel by mi się przewrócił. Mam dwie koszatniczki oczywiście. Dostały nową już trzecią klatkę. Wydaje mi się, że mają dużo miejsca. One ciągle gryzą klatkę. Już nie wiem, co robić, żeby przestały. No i tutaj w odpowiedzi e, zasugerowałem, żeby dodać, e, dać im jakieś gryzaki, ale Patryk odpisał, że e, mają kartony i gałązki, <laughs> więc one po prostu, po prostu lubią gryźć klatkę. E, a propos, tutaj właśnie moje koszatniczki mają nawet nie gałązki, mają gałęzie, mają konary od wierzby do gryzienia, plus do tego mają korę, a no i jeszcze takie półki z brzozy, więc teoretycznie mają co obgryzać. A ostatnio przyłapałem właśnie koszatniczkę Svena, jak gryzie ścianę od klatki, która jest z drewna. Jakby się tak przyjrzeć, to w ogóle ta cała ściana jest już tak obgryziona, że on chyba szuka, szuka jakiegoś tego słabe, słabego punktu, żeby zrobić dziurę i się wydostać. Ale tak sprytnie to wszystko zabezpieczyłem, że raczej mu się to nie uda, chociaż może mnie zaskoczyć. Marcin pisze: mistrzowie ucieczek, koszatniczki. Jedyny domowy gryzoń, który rozumie, że kuweta klatki jest z plastiku i wystarczą trzy kwadranse gryzienia, aby się wyrwać na wolność. Dokładnie. Chociaż szynszylom też się ostatnio to zdarzyło, że przegryzły kuwetę, ale koszatniczki robią to błyskawicznie. Wystarczy tylko, że jest jakieś zagięcie w tej kuwecie, o które można ząbki zahaczyć. No i jak wygryzą, wydrapią już jakieś, jakiś taki większy zadzior, to moment i, i jest taka dziura, że całe stado przez nią wyjdzie. E, to były komentarze z zeszłego miesiąca. Było ich tam więcej, ale wybrałem te, które nawiązywały do jakiejś dyskusji. Napiszcie, co sądzicie o takiej formie odcinka. Jeżeli Wam się spodoba, jeżeli to chwyci, to ja mogę tak częściej. Napiszcie w komentarzu, jakie mielibyście pytania. Może właśnie Wasz komentarz będzie tematem następnego odcinka. Do zobaczenia. Widzimy się na następnej herbatce w domowym zoo.